Będzie się odbywał bal choinkowy dla dzieciaków z przedszkola Nutka oraz z przedszkola Motylek. Są to dzieci e, zarówno zdrowe, jak i dzieci e, niepełnosprawne, więc to będzie bardzo fajna taka e, zabawa dla e, dzieci zdrowych i, i właśnie niepełnosprawnych, żeby ich fajnie zintegrować.
Który raz organizowana jest taka choinka?
Już piąty rok z rzędu.
Co przygotowaliście dla najmłodszych?
Będą to zabawy integracyjne, zabawy ruchowe, zabawy taneczne, e, pląsy, tańce, wszystko, co jest fajne dla dzieciaków.
Ważna jest taka integracja?
Oczywiście, że ważne. Dzieci niepełnosprawne mają wtedy szansę po prostu wyjść gdzieś do ludzi, prawda, w inne miejsce, pobawić się zarówno z animatorami, z innymi dzieciakami. Tak samo jest to integracja również z rodzicami, bo zaprosiliśmy również rodziców na, na tą y, zabawę, na ten bal. Więc myślę, że naprawdę to jest fajny sposób, żeby pogłębić nasze relacje y, interpersonalne, nasze więzi, no i fajnie się przy tym bawić.
Zdecydowała się Pani wysłać syna do grupy integracyjnej. Dlaczego?
Ponieważ chciałam, żeby miał kontakt z dziećmi niepełnosprawnymi i żeby nie miał z tym problemu, żeby akceptował dzieci zdrowe, tak jak również chore.
Od jak dawna uczęszcza do tej grupy?
Kubuś uczęszcza już trzeci rok.
Chwali sobie to?
Tak, jak najbardziej i myślę, że od przyszłego roku poślę również córkę do tego przedszkola.